Cześć, ja jestem Artur i dzisiaj w Forzie Horizon 5 będziemy szukać skarbu z wiosennej playlisty European Automotive. Jak możemy przeczytać w opisie wyzwania, naszym zadaniem jest zasianie spustoszenia na polu golfowym. Ale najpierw to pole golfowe musimy odnaleźć. Nie powinno stanowić to większego problemu, dlatego że pole golfowe jest wręcz podpisane na mapie. Ale w razie czego znajduje się ono po lewej stronie mapy, praktycznie na samej plaży. Drugą podpowiedzią jest sam obrazek wyzwania. Musimy je ukończyć Volkswagenem Golfem.
Horizon Arcade will begin
A ponieważ na obrazku znajduje się konkretnie Golf 4 R32, dokładnie takie samo auto wybrałem do tego wyzwania. Nie mamy gwarancji, czy inny Golf również się nada, acz myślę, że powinno tak być. Kiedy już dojedziemy na miejsce, pora na demolkę. Najłatwiej to zrobić, jadąc linią prostą i po prostu kosić wszystkie palmy po drodze. I w ten właśnie sposób przechodzimy już do drugiego etapu wyzwania, czyli poszukiwania samego skarbu. Obszar poszukiwań zostanie na mapie podświetlony na czerwono i będzie się on znajdował na jej północy, w samych górach. Ale zasuwa! A my jedziemy na poszukiwanie skarbu. Finalnie udaje nam się dojechać do pewnego tunelu. Ciekawe, co jest po drugiej stronie. Mamy to, kochani, skarb odnaleziony. Teraz jeszcze tylko go rozbić i zaliczamy wyzwanie. Subskrybuj po więcej.